To moje nazwisko. Chciałem już prosić generała, żeby zmienił mi nazwisko na Jajecznicyn, ale ludzie odradzili. Mówią, że będzie podobny do sobaczy syn. Poczekać? O, poczekać. Poczekamy. Tylko żeby nie za długo. Wypadłem z departamentu, a tu generał zapyta, gdzie egzekutor? Narzeczoną poszedł oglądać. No da mi narzeczoną. A zobaczmy, co tu. A, dom murowany, dwupiętrowy. Jest. Jest. Dwie oficyny. Jedna podmurowana, druga drewniana. I szmelc, chyba ta drewniana to szmelc. Bryczka, a? Sanie z podwójnym kobiercem i pojedynczym. No i to na pewno zgniłe. No na pewno. No baba mówi, że dobre. No baba mówi, że dobre, ale trzeba sprawdzić. Dwie pierzyny, dwie mniejsze, no tak, 12 srebrnych łyżek. No w domu powinny być łyżki. Sześć płóciennych, sześć jedwabnych sukienek, no, dwa szlafroczki, cztery na. No ale bielizna, bielizna. Ale warto sprawdzić, warto sprawdzić, bo to dom obiecują, powozy obiecują, a człowiek się ożeni i babę tylko zastanie. Ej ty, Jesienin! Ja byłem tobą, ty byłeś we mnie. I tak zostało, niech to szlag, stuk kasztanowych włosów na głowie odszedł z rumorem wielu drak. Ale pozostał ten bunt, ten przekręt, to miłowanie, ten Don Juan. Ty jesteś smutkiem, jesteś milczeniem i przyjacielem jesteś pan.
Żegnaj bez słowa, żegnaj ze smutkiem na każdej z naszych przebytych dróg. Życie na ziemi to rzecz nie nowa, a śmierć to także stworzył Bóg. Trenerze Drawicz, trenerze Drawicz! Uważaj, uważaj, widzisz, kasa była, kasa, ty. Uważaj, te ręce, te nogi, te miałeś pracować, miałeś pracować tu, podwójna garda, podwójna garda i cios, i stąd, stąd. Byłaby kasa, i byłaby kasa, byłaby kasa. Tu, tu, to zapomniałeś, garda, garda, podchodzisz nogą w lewo, w lewo, w lewo, a później w prawo. I garda, i garda, i garda. Byłaby forsa, byłaby forsa, byłaby forsa. A tak co? Tak co? Osip, Osip, a gdzie rewizor? A, o, a, tak w brzuchu rumor, jakby cały pułk <laughs> marsza zatrąbił. A skończy się na tym, że do domu nie dojedziem. A starczyłoby na drogę, starczyłoby. A nie! W każdym mieście fason zachować. Hej, Osip, idź zamów najlepszy pokój, najlepszy obiad. <laughs> Złego obiadu nie będę jadł. No gdzie? Myślałby kto, że to jakaś osoba. A to registratorek kolejarny. Z podróżnymi znajomości zawiera, w karty grali i koniec. U nas przykrzyło się. A, takie życie, o. W domu, na wsi lepiej. To takiej publikacji nie ma, za to frustracji mniej. Babę sobie bierzesz i całe życie sobie pierogi zajadaj. <laughs> A w Pitrze lepiej. Jak masz pieniądze, to życie polityczne, pieski ci tańcują, starsza dama oficerska wskoczy, jakaś pokojóweczka, że fiu, hu, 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 hu. A jak nie chcesz drałować, dorożkę wołasz, jedziesz jak hrabia. Nie chcesz płacić, W każdym podwórku brama przechodnia i takiego szusa dasz, <laughs> że diabeł nie znajdzie. No, jedna sprawa, jedna sprawa, no czasami się najesz, a czasami tak w brzuchu gra, o tak jak teraz, no. Gospodarz <laughs> powiedział, że jak nie zapłaci, jedzenia nie da. No a jak nie zapłaci? No, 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 no ja bym cały świat teraz zeżarł. O! Profesorze Olimp. Profesorze Olimp. Tak. Byłeś znakomity i wspaniały. Pamiętasz, jak cudownie się ciebie grało, profesorze Olimp. Cicho. Kto? To. Olimp. Olimp, chłopcy. Olimp, powiedziałem. Olimp, Olimp, Olimp. Olimp, Zeus, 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 Homer, Iliada, Odysea, Eurypides, Arystofanes, Sofokles, Olimp, Lizystrata, Medea, Antygona, Maraton, Maraton, pędzisz na pomoc, pędzisz maratończykowi, pędzisz, pędzisz, pędzisz. Kto powiedział, że mu zwisa? Kto powiedział, że mu zwisa? Ty? A może ty? A może ty? Kto powiedział, że mu zwisa? Ja 1000 razy tłumaczyłem, że mu nie zwisa. Ryszard! Ryszard Cantwell! <laughs> Jesteś. Teraz to wygląda całkiem inaczej. Pewnie dlatego, że pozmieniały się odległości. Wszystko wydaje się mniejsze, kiedy człowiek jest starszy.
Wiem, jak nudne są czyjeś zwierzenia. Ludzie podchodzą do tego bardzo osobiście. Nikt poza żołnierzami nie interesuje się tym abstrakcyjnie. Dlaczego zawsze drgnie mi serce, kiedy widzę przesuwający się żagiel? Dlaczego zawsze mi drgnie serce, kiedy widzę pędzące konie? Ale serce mi także drgnie, kiedy widzę kota. Pamiętam, jak to się zaczęło. Myślałem, że to szarańcza na drzewach. A kiedy wchodziłem po schodkach na most, poczułem ukłucie bólu. Minęły mnie piękne dziewczyny, miały długie nogi, a wiatr rozwiewał ich włosy. A potem na przedstawieniu grałem króla. Miałem wyjść na kanapę. I nie mogłem. I znalazłem się w szpitalu, ale widocznie tam w niebie nie mieli dla mnie roli. A przecież jeszcze tyle jest do odegrania, tyle jest do napisania. Chciałbym napisać, chciałbym grać. Widzę zmiany zachodzące w samym świecie, nie tylko w wydarzeniach. Pamiętam ludzi, którzy zmieniali się, którzy byli wspaniali. Chciałbym o nich pisać, chciałbym pisać o moich kochanych. Nigdy nie pisałem o moich kochanych. Nie pisałem też o Paryżu, który kocham bardzo. Wolałbym nikogo nie kochać. Wolałbym się bawić. Bawić. Nic cię nie bawi, jeżeli nie kochasz. Więc dobrze, dobrze, kocham bardziej niż jakikolwiek sukinsyn. Kocham, kocham, kocham kobiety i kocham was, role. A polityka jest w sztukach, gdybyście umieli tylko patrzeć i słuchać. Każda władza ma swoje wady, każdy system swoje dobre strony, a rewolucje najbardziej upragnione niczym innym są, tylko zamianą nadużyć i wad na innego rodzaju, innego kształtu nadużycia i wady. Tak, zagubiliśmy się. Zagubiliśmy się.
Aktorstwo stało się prostytutką, ale może nie musi być świętą. A teatr zupełnie leży. Tylko beztalencia potrafią tam krzyczeć. Zagubiliśmy się. Tak, macie rację. Macie rację, nie wolno mi było brać tych reklam. Ale może to teraz stanie się sztuką, może w każdym przedstawieniu będzie 150 reklam. Może. Co, chcecie walczyć? Rolę. Chcecie walczyć o sztukę? O godność sztuki? O sens sztuki? Tak, ja też chcę. Ja też chcę z wami walczyć o sztukę. No, chodźcie, tak? Tylko uważajcie, bo nie udźwignę was. Ha, ha, bębny, bębny, warczały. Idziemy dla dobra sprawy z bagażem ról na ramieniu. Walczymy w ludów imieniu. Do broni! Już pieje kur! Zwalimy ten wrogi mur! Ha! Gdzieś przed 7 wieczorem wielka scena otworem. Przestrzeń wokół ogromna. Jeszcze gazu i lamp nie świecono. Wielka scena otwarta. Kościół Boga czy czarta? Czym się stanie ta sztuki gontyna? Choć kurtyny zaklęte, widowisko zaczęte. Oto wszedł ktoś, wpuściła go warta. Szekspir? Szekspir? Panie Szekspirze, pan? Grajmy Szekspira, bo mądry z niego gość. Grajmy Szekspira, pozwala pięknie śnić. Grajmy Szekspira reformatorom na złość. Grajmy Szekspira, w Szekspirze życia nić. Grajmy Szekspira. Co? Co ty, Rudek? Ty chcesz Hamleta zagrać? Nie, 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 Rudek. Kordian. Nie, nie, tu trzeba trochę intelektu.
Konrad, ty ciągle walczysz z Bogiem. Nie, nie. Don Juan, do klasztoru, do klasztoru. Ja zagram Hamleta. Co, ja jestem za stary? Ja jestem za stary, żeby grać Hamleta? Rudek, co ty pleciesz? Większe cuda się działy. Właśnie będę grał Hamleta. Być albo nie być. To jest rzeczy sedno. Kto postępuje godnie? Czy ten, kto biernie stoi pod gradem zajadłych strzał losu? Czy ten, kto stawia opór morzu nieszczęść i w walce zwycięża? Umrzeć, usnąć i nic poza tym? O, taki koniec byłby czymś upragnionym. Umrzeć, usnąć i śnić może. Ale tu pojawia się przeszkoda. Jakie mogą nas nawiedzić sny, kiedy zniknie za nami doczesny zamek? Niepewni wolimy wstrzymać się chwilę i z tych chwil urasta długie, w niedoli przecierpiane życie. Bo gdyby nie ten wzgląd, któż by się godził na to, co z nami robi czas? Kto by się godził, gdyby mógł zapłacić rachunki nagim sztyletem? Kto by chciał zniszczyć to wszystko? Kto by, pocąc się, gdyby nam woli nie zbijała z tropu obawa, co będzie po śmierci? I ta rozwaga czyni nas tchórzami. Co? I naturalny rumieniec porywu, rozwaga, myślenie zmienia w chorobliwą bladość. Rudek, co ty pleciesz? Co, ty, tak? Bo ty jesteś najlepszy i basta? Bo masz w sobie wdzięk aż do nieba i sprytu nam uczyć się trzeba?
Przebiegłość to twoja domena i podejść, i znowu zawrócić, i wiedzieć, gdzie trzeba uderzyć, i bale urządzać, i śpiewać opery, w oliwkach się pławić, jak czynią to Grecy, a potem śnić razem z Szekspirem w fortecy. Bo już co? Bo już bal oliwek trwa? Bo już bal oliwek trwa, tak? A więc <laughs> grajmy! Ty i ja. Czy zebrało się już całe towarzystwo? Najlepiej ci będzie wezwać ich hurtem, jednego po drugim, według spisu. A tak, dobrze, a więc oto lista osób, którym całe Ateny przyznają zdatność do wystąpienia tego, no, przed księciem i księżną w dzień ich zaślubin, to znaczy, <laughs> no, nie, przepraszam, w nocy. Dobry Piotrze Pigwo, powiedz, o co idzie w tej sztuce i dalej, i dalej, i dalej. A tytuł naszej sztuki jest Najrzewniejsza komedia i najchlubniejsza śmierć Pirama i Tysbe. Wyborne, wyborne, no to teraz wymienię aktorów i dalej, i dalej, i dalej. Panowie, uszykujcie się, uszykujcie się, panowie, uszykujcie się. Odpowiadajcie, jak zawołam. Mikołaj Spodek, tkacz. Jestem! Jestem, powiedz, jaka moja rola i dalej. Ty, tego Mikołaju Spodku, zagrasz rolę Pirama. A co to za Piram? Kochanek czy tyran? To kochanek, który się zabija w najchlubniejszy sposób. A widzę, że bez łez się obejdzie, nie obejdzie, nie obejdzie. Poruszę burzę, poruszę, poruszę burzę. Będę utyskiwał co niemiara. No dalej, dalej, dalej. Ale do roli tyrana wielki czuję pociąg do roli tyrana. Wybornie bym odegrał Herkulesa albo taką rolę, w której trzeba drzeć kota, kota, kota ogonem. Tak, drzeć, drzeć kota, ze skóry, ze skóry i ogon, i ogon. Albo wszystko rozbijać, albo wszystko rozbijać, albo wszystko rozbijać. Podziemny szał ryczących skał.
Podbiję wał więziennych bram, ty Febie sam rozświecaj śmieć.